Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam, przed Wami film na Super Puchar Polski. Super Puchar rozgrywany jest w sobotę i zmierzą się tam mistrz Polski Raków Częstochowa z Legią Warszawa. Tak więc piętnastego mamy ten meczyk, a my przejdźmy do typowania tego, jak ten mecz według nas się zakończy. Przede wszystkim moim zdaniem faworyt jest jeden, jest dość wysoki kurs, co mnie dziwi póki co. No ale zmierzając do celu, Legia wygra ten puchar. Czy to będzie w regulaminowym czasie gry? Myślę, że tak. Myślę również, że będzie to dość niski wynik. Mimo wszystko wyrównana gra. Kibice będą narzekać na to, że te bramki nie padają. No i tutaj delikatna nasza argumentacja. Przede wszystkim Raków Częstochowa jest między meczami kwalifikacji do Ligi Mistrzów. Pierwszy mecz grał u siebie z Florą Tallinn, no i wygrał jeden zero po tak naprawdę męczącym boju. Kolejny mecz we wtorek, tak więc myślę, że w sobotę na boisko wyjdzie rezerwowy skład. Superpuchar nie jest priorytetem dla Rakowa Częstochowa tak naprawdę, a dla Legii już trochę tak. Raków skupi się na kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, tam są dość duże pieniądze. No i wiadomo, że trzeba jak najdalej dojść, tym bardziej nie można potknąć się na pierwszym rywalu, a mają zaliczkę tylko jeden zero. I to ze swojego boiska. Wiadomo, że również z przodu stracili Ivi Lopeza, który ma kontuzję i dość długo się nie wyleczy. Myślę, że dopiero na wiosnę go zobaczymy. Z drugiej strony rehabilitacja po tak długiej kontuzji. Nie wiem, czy mu da aż taką sprawność, jaką miał przed kontuzją. Kontuzji się nabawił w sparingu, bodajże z Puszczą jak grali. No i trochę przykra sprawa. Prawdopodobnie również Wdowiak nie zagra w Rakowie, no bo przenosi się do Zagłębia i myślę, że już w tym meczu nie będzie obecny. Trochę nowych zakupów w Rakowie jest Yeboah i chętnie zobaczyłbym go w tym meczu. Jeśli wystąpi, no to myślę, że nie będzie grał pełnego wymiaru czasowego. Według mnie szkoda Gutkovskisa, który odszedł z klubu, bo by się przydał. Petrasek również. Oglądając ten mecz z Florą Tallinn, no nie jestem przekonany do dość dobrej formy Rakowa, jaką prezentował w zeszłym sezonie, przede wszystkim na jego początku i dość stabilnej gry. Mam nadzieję, że to jest dopiero zgrywanie zespołu. Wiadomo, że jest nowy trener, mimo że ciągnie myśl taktyczną Papszuna, no to nie sądzę, by Raków w tym sezonie został mistrzem Polski. Faworytem do mistrzostwa jest wspomniana przeze mnie Legia, właśnie przeciwnik z tego meczu. Legia się zbroi, wydaje pieniądze na nowych zawodników, dużo fajnych transferów. Widać, że drużyna jest dobrze zgrana, mecze kontrolne na wielkim plusie.
Ciekawy jestem postawy Kuna, ciekawy jestem również postawy Guala. Szkoda Mladenowicza, no bo trochę łatał całą stronę, no ale niestety takie są prawa rynku. Ostatnie mecze kontrolne Rakowa, no to przede wszystkim ta wygrana ze Florą Tallinn, ale w tym meczu nie jestem usatysfakcjonowany z gry Rakowa. Wygrali z Uniwersytetem Kluż dwa jeden, jeden dwa ze Slavią Praga, no i cztery zero rozwalili Puszczę Niepołomice. Jak to wyglądało w warszawskim zespole? Cztery kontrolne mecze z Lechią Gdańsk trzy jeden, pięć zero z Botosani rumuńskim, Karabach pokonali aż dwa zero, no i Red Bull Salzburg. Dość ciekawą drużynę, no mimo wszystko są to mecze towarzyskie, więc no nie wiadomo jak tam podchodzili przeciwnicy do tych spotkań. Oczywiście są to mecze po to, by próbować nowych rozwiązań, przede wszystkim taktycznych, jak i rezerwowych zawodników, zgrywać trochę drużynę z pierwszym składem i wedle towarzyskich meczy nie stawiałbym wyznaczników, ale ewidentnie dla mnie Superpuchar wygra Legia. Przede wszystkim dlatego, że Raków Częstochowa musi się skupić na grze w Lidze Mistrzów, znaczy w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, bo jeszcze tych faz eliminacyjnych będzie kilka. Legia zaczyna swoją drogę pucharową za kilka tygodni, tak więc ma czas na to, by zgrywać właśnie ten pierwszy skład, pierwszy zespół musi wejść w rytm meczowy po przerwie wakacyjnej. Niedługo niby rusza liga, no ale zespół trzeba przygotować, no i przede wszystkim powalczyć w tych wcześniejszych fazach pucharów europejskich. Dla mnie dwa kupony, które można walnąć singlami, to wygrana Legii Warszawa, jest kurs jeden czterdzieści trzy. U tego bukmachera, gdzie screeny robiłem, myślę, że możecie znaleźć wyższe kursy u innych buków. W dniu meczu mogą być również jakieś promocje na sam Superpuchar, ale myślę, że do soboty kurs na Legię jeszcze bardziej spadnie, no bo ludzie wiedzą to samo, widzą to samo i tak samo praktycznie to zanalizują. Wiadomo, że Legia jest dużym faworytem, mimo że w meczach pucharowych przeciwko bezpośrednio Rakowowi Częstochowa nie wychodziło im to dobrze. Dwa razy w plecy, raz jeden zero, raz przegrali w karnych. No i myślę, że będzie powtórka z rozrywki w sensie wynikowym, że będzie to niski wynik i tu jest nasz drugi kupon, under dwa i pół, jeden osiemdziesiąt cztery. Można to traktować również jako dodatek do kuponów. Można wybrać wyższy pułap, który będzie powyżej jeden trzydzieści i będzie dodatkiem na kupony do gry bezpodatkowej tak zwanej. Jedyną różnicą będzie właśnie wygrana Legii. Tak to widzę w sobotę. Mimo wszystko Super Puchar Polski dla mnie to jest abstrakcja. Czy jestem przeciwny rozgrywaniu tego typu spotkań? No nie, bo zawsze kibice są wypuszczeni po tej przerwie wakacyjnej, ale są również złudne nadzieje, że zobaczymy wszystkich podstawowych piłkarzy, no i przede wszystkim grę na najwyższym poziomie, bo Superpuchar traktowany jest z lekkim dystansem. Wiadomo, że są priorytety. Ja przede wszystkim bym chciał, żeby nasze polskie zespoły zachodziły jak najdalej w pucharach, by ten współczynnik pucharowy coraz bardziej wzrastał i żeby była szansa na zakwalifikowanie się do pierwszej piętnastki, gdzie wiadomo, że są i rozstawienia i więcej zespołów w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy, w Lidze Konferencji, w poszczególnych oczywiście ich fazach. Mamy na to szansę kolejną, no bo te współczynniki w ostatnich latach plasowały nam się na dość wysokim poziomie. Brany pod uwagę jest pięcioletni pułap, no i tam za rok pozbędziemy się jeszcze dość słabego wyniku sprzed pięciu lat i będziemy mogli naprawdę walczyć o dobrą pozycję, jeśli w tym sezonie nie zawalimy pucharów i kilka naszych zespołów wejdzie do fazy grupowej, nawet Pucharu Konferencji. W Lidze Typera oczywiście typujemy wynik Superpucharu, dokładny wynik. Pamiętajcie, by również zostawiać w waszym komentarzu godzinę, o której zamieszczacie wasz typ. Taki jest warunek liczenia tego typu do rankingu Ligi Typera, a już pierwsza tabelka powstanie po tym weekendzie, tak więc będziecie mieli na bieżąco aktualizowaną co tydzień tabelę, tak jak to było w zeszłym sezonie. Zapraszam serdecznie do grup futbolu amerykańskiego. Niedługo zaczyna się sezon, a ja już chcę mieć skompletowanych ludzi do grupy do współpracy. Promka była do wczoraj do godziny szesnastej. Będą oczywiście indywidualne promocje dla stałych klientów i tylko wyłącznie stałych klientów, tak więc jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No i wtedy możemy porozmawiać o warunkach dołączenia do poszczególnych grup futbolu amerykańskiego. Zapraszam również do naszej stałej grupy V I P-owskiej, gdzie codziennie wysyłamy kupon dnia do członków grupy. Jest to czternaście dni gry w podstawowym pakiecie, różne dyscypliny, a zainteresowanych zapraszam oczywiście drogą mailową. Czeka na Was film a propos nowego sezonu, a propos nowej ligi Typera. Udoskonalamy regulamin i to wszystko będzie opublikowane. Na pewno do końca weekendu wleci to na nasz kanał. Sezon tak naprawdę otworzyliśmy już z filmami o pucharach europejskich i od tamtych filmów będziemy liczyć statystyki nowego sezonu. Ja póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę. No i do usłyszenia w kolejnych filmach.